Mhm. No wykurwi no zaraz. O i teraz zaczyna za value restriction wywalać ludzi. Stuck on mission file, no to pięknie.
Kik.
Fuck, ja jestem! <laughs>
Też próbuję.
Bijacz?
Jestem.
Jestem! A, kurwa. Tak to się robi.
Też jestem.
Spoko. Cieszy mnie to. Dobra.
A ty, muttley?
Nie.
<laughs> Ja dlatego tak cicho.
<laughs> Nie.
Mnie wyrąbało.
No bo kurwa oczywiście wszystkich musi załapać, tylko...
O, dobra.
A mnie wyjebało, ale wszedłem.
Jestem! Sicie pałę wbiłem.
Ale co, w gry jesteście?
Tak, czekaj, zaraz się zrespię.
Tak, będę w grze.
Wbiłem, wbiłem.
Już mam ten, Aligning Configuration Matrix.
To jestem już. Wilderness, super.
Ekran ładowania. Mi się zacięło.
Co robiłeś, Wafel? Nie Wafel, tylko Hawks.
Ja próbuję wbić, ja się
Dobra, no entry
Ej, dobra,
Ale co robiłeś?
config.
jakiś typo jest.
Jest! Wbijam.
Okej.
I teraz zaraz będzie
Jestem.
Setup completed, bitch!
esencja... Teraz zaraz będzie esencja tego... Czekaj, wybieram mail.
Ej, no już typa widziałem.
I setup completed.
Oj.
I.
Ja mam cały czas setup completed. O, jest, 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 jestem!
No też.
A, bitch!
Cicho.
No kurde, czekam na moje ulubione zdanie.
Dobra.
To dokończyć. No i setup completed, co jest?
Planning porn? Porn found? Uploading porn?
I kurwa działa.
Mail? Mail, mail, mail?
Jest, jestem.
To completed?
Proftino. Protwino się zespiłem.
Ja nie wiem, zapomniałem zobaczyć.
A Wilderness jestem, widzicie?
A, jakiś koleś do mnie biegnie.
No przede mną biegnie właśnie jakiś koleś.
Ja jestem babką jak coś.
Babką? O chuj, też w sumie mogę.
No, przede mną też.
Jestem Wilderness.
Przy jeziorze się zrespiliście?
Ej, Wilderness?
Tak.
Ej, to może...
Ej,
Koło
Czekaj.
pamiętacie tą mapę, tą misję na Podagorsku, co graliśmy i tam był ten
torów kolejowych, wafel.
Ej, też...
Ty idziesz na czołga?
most?
Ty idziesz na kucaka?
Co? Nie, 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 ja jestem na torach stoję teraz, a przede mną... Ej, stodoła jest. Widziałeś tą stodołę może?
Nie, koło.
Ale Wilderness jest wszędzie, nie wiem, czy zauważyłeś, Wafel.
O, kurwa, rozumiem, ale możliwe, że zrespiło w tym samym miejscu, skoro już widzę kolesia przede mną, tak?
A też kolesia, ale tu jest kurwa 40 ludzi.
No to obok mnie jest dwóch kolesi.
No ale słuchajcie, jest 40 ludzi, każdy się respi.
Dobra.
A jest spawn jakieś 30, może 20, kumacie.
No.
Ja jestem wafel koło torów, koło rzeki.
Ja jestem...
Te, u mnie też są tory koło rzeki.
Koło mnie jest hotel jakiś.
A ty na kucaku nie szedłeś?
Nie, ja nie...
Nie, ja biegnę. Jest u mnie most. U mnie jest most i tory.
No to masz sens.
Ja koło jakiegoś jeziora jestem.
Jest, mam haczeta, już jest pierwsza broń.
Widzę kogoś przy rzece. Ktoś teraz idzie pod górkę przy rzece?
O, no u mnie trzy osoby biegną takim konwojem.
Nie wiem. Ja już
Nie, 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 ja jestem koło rzeki, koło hotelu. Znaczy to jest jeziorko malutkie, takie bajorko bardziej.
widzę gościa, który płynie, który biegnie. Lol, ale w bekę.
Dobra, ładnie. A sranie w tym czacie.
O, kolejny koleś jest koło mnie.
Ale mój no chat nie działa, a was?
No to jest długa rzeka, jak ja
Mi też nie.
Mi działa, mi działa.
pierdolę.
Ej, kto?
Żadnych wiadomości nie mam.
Stań, wszyscy staniąć.
Ja jestem w hotelu, więc nic nie.
Biegnę drogą.
Matlej stanąłeś?
Nie, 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 my biegniemy. To jest, ze mną biegnie jeszcze dwóch kolesi.
A, dobra, bo jakiś murzyn biegł.
Jezu, a ja mam zasrany czat strasznie, wiesz?
Się party zrobiło, ja pierdzielę.
A ja nie mam nic. Mam czata. A, koleś z łomem!
No.
Czwarty koleś za nami biegnie. Ja pierdzielę, jaki konwój.
Ja widzę drogę, przepływam przez rzekę. Ale te nowe
Okej.
O, kościół. Biegnę do kościoła, może coś
ikonki są epickie.
O Boże, ale ja mam teraz zasranie z tym czatem.
zlutuję z niego.
No ale nie wyjdę już, dobra.
No ja też. Źle gdzieś go wkleiłem.
Leave me alone!
A co to jest, side chat?
Ua.
No, znaczy jest czat, mam czerwone wiadomości cały czas.
Nie ma side chata, jest tylko no kiki, nie?
A.
No ja no chata mam
No.
A.
wgranego.
No ja też mam niby, ale nie wiem, czemu to nie działa.
Ja też mam.
No to zrypaliście. LOL! Kucający Z!
Zrypał.
Ej, Z kucający z bronią. Znaczy bez broni, ale kucający jak miał broń.
Aha.
A, okej.
A ja się oddzieliłem od moich kolesi, z którymi biegłem i biegnę do kościoła, liczę, że jest otwarty i znajdę w nim pelecy.
Infielda. Nie wiem,
Pelecy, to jest tyle osób, że ja chcę pelecy.
ja mam hatcheta, więc mi wystarczy.
SCMP7.
Tory widzę.
Ja już te
O,
O, ej, tory
drugie to
nie ma nic.
jak coś, to tory są tylko na północy mapy.
No brawo.
Dwa magi do CZ.
A ten koleś mnie dalej goni z tym łomem.
Ja jestem w Protwinie, się tak to nazywa. Ja nie ma wejścia.
Ej, no to Wax tam chyba też był.
Kolejny... Ej, okej, dzięki.
Nie.
GG, wywaliło mnie.
O, to spoko.
Aha.
Public Variable Restriction.
Internet.
No, zajebiście.
To zaraz kto pierwszy znajdzie?
Ej, jeszcze jakiś jeden koleś też traci połączenie. Wbijaj.
O, shit.
Zastanawiam się, czemu nie ma rzeki na tej mapie.
Jeszcze są VIP-owskie sloty. No.
O co chodzi?
O.
Ej, jakiś koleś rowerem jedzie, ty.
Wykup sobie.
Jaki cwel. Ej, on moim rowerem może mi coś zrobić? Raczej nie, tego z hatcheta walnę.
Nie. Coś ty, rower to jest nikogo nie nic. Kurna, u mnie lutu nie ma w ogóle w miejscowości.
Ale cwel. Ty rozwalił se koło, a cię zarąbię, cwelu. A jednak nie, kurna laga miał, już myślałem. Ja mapy nie przejrzeliśmy. O, oczywiście, dostali mapę, wiedzą, gdzie jest lód, wsiada na rower i zapierdala przez całą kurna mapę.
Ej, lol, są otwarte close driver door, lol, są jakieś auto. Co to jest? Zostałeś wyrzucony z gry.
<laughs>
Co to ma być?
O, jakiś rowerzysta koło mnie.
O jest, wrong signature, addons, weapons 2 PBO.
Mój?
Tak, twój.
Kurwa, fajnie. Ściągnąłem to z oficjalnego.
A, dobra.
No to pięknie.
Rowerzysta już z bronią koło mnie. Jaki fuksiarz wielki.
Ej, ty, tu też, ej, ja też widziałem go przed chwilą.
Ej, player testo. Has been kicked.
Ty lol. Ej, ten rowerzysta z bronią jest obok mnie.
Tak?
Stoi w miejscu.
Serio?
Widzisz go?
Czekaj. No ja tu
Ej, wysiadł z tą bronią. Kurna, celuję. Szwak, nie, do...
No biegnę. A, no, a to ty, ja jestem koło ciebie, Wafel, nad tobą.
Oła, wystrzelił do mnie, słyszałeś?
No wiem, double barrel. No dawaj, może go zadupisz.
Fuck. Fuck.
Ja robię unpacka, kurwa, znowu. Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj, przeładowuję, przeładowuję.
No
Wafel.
Ej, wszyscy to mają, wafel, muttley, wszyscy to mają.
próbuję. What the fuck.
Aha.
Nie trafia, nie trafia, slalomuje. Fuck you, fuck you, fuck you.
Ja spróbuję rower podjechać, podjebać. Uważaj, on może próbować wsiąść.
Jezu, mam mało krwi, cholernie. Połamałem mu nogę.
No, połamałeś go, połamałeś go.
Jest?
Teraz uważaj, uważaj.
Jest, zabiłem go, szybko muszę się bandażować.
No, zabiłem go. Brawo, brawo.
Ej, nie, o Jezu, ta, nie, nie, nie.
Pomóc ci?
Mam 9% krwi. Jest, zabity, zabity. Uff, brawo, brawo, ej, już pierwsza akcja.
Bierz broń.
Dobra. Jakiś gear ma?
Ale trochę rower rozwalił. Ale zostawiamy, biegniemy, nie?
Wiesz co, ja haczeta biorę, walić tego double...
Rower.
Ej, weź tego double barrela.
Tak? Dobra, dobra. Ale rower zostawiamy wtedy, jak we dwóch jesteśmy.
Tak, tak. Mam 10, mam 7% krwi, kurna, i teraz weź bloodbaga znajdź.
7% krwi? To nie wiem, czy będzie.
No, no bo on mi z dwa razy z double barrela trzasnął, nie? Ale musiałem mózg.
Czekaj.
Dobra, chodź, biegniemy.
Gdzieś ten rower trzeba schować.
To może daj mi trochę jechać, bo ja będę mdlał co chwilę wtedy.
No to lepiej, żebyś nie jechał.
Aj, tam gadasz.
Czekaj, go schowam tutaj gdzieś, nie wiem, gdzie jesteśmy.
Dobra, chodź, bo pojedziemy pod górkę.
Dobra.
Tędy, ho. Dawaj do mnie.
No. Ale zarąbista mapa. Podoba mi się to powiem.
No, jeszcze FPS jest świetny też. Jak na tyle osób, to jest dobrze.
Fajnie.
Też się cieszę.
Wow.
Tylko szlachta została. Ty, jakaś wieża przed nami, jakaś wieża, Wafel.
Dobra, pierwszy. Okej. Pierwszy kolej zarąbany.
Tu zostawię rower. O, Wafel ma chyba first killa. A zostawiam tutaj w drzewach tego rowera.
<laughs> Jezu. Już na początku myślałem, że nie strzeli, ale strzelił to już kurde, no niestety.
Czekaj. Jesteś?
A zajebiście, że nas wyjebało, kurwa.
Dobra, biegniemy.
No super, ja się cieszę. Bardzo.
Traci połączenie ktoś.
Kurna, ale...
Traci ktoś połączenie.
No, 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 tracą. Dobra, pobiegłem w górę. A, jesteś, dobra.
No jestem. Miasto spore. Po prawej.
Jo, widzę, widzę. Ty, to jest chyba jeden z tych większych. Dobra, czekaj, będziemy się musieli poskradać do budynków jakichś.
No. Chodź tutaj w prawo, no. Na górkę, żeby z górki to obejrzeć.
No, ja też mało wypatrzę, mam tutaj czarno-białe wszystko.
Czekaj, jest nazwa jakaś.
Gdzie są tory na mapie?
Muttley? No jesteś koło
Muttley poszedł up.
A, super.
GPA H N K M. No muttley by się przydał coś na G I P.
Dobra, już ubijam.
Ej, ale gdzie jest ten?
Ej, auto.
Jo, kurna, już jadą.
Ej, gdzie jest na mapie tory są? Nie ma na tej mapie torów w ogóle.
No, już ktoś ma ładę milicyjną.
Ej, no już ktoś ładą zasuwał.
Dobra, chodź.
No ja szukam na mapie tej mojego miejsca aktualnego.
Ej, schyl się, jastrząb.
Dobra.
Dobra.
Ej, to jest ta, pamiętasz z tego Escape'a, tutaj się broniliśmy w tym mieście.
Dobra, to idziemy lutować.
Mhm, chodź, ale nie może.
Który serwer?
SE7.
No.
Okej.
Patrzymy do moku klika wchodzi.
Podagorsk bez trzeciej osoby.
Jo.
Ja chyba jestem, nie, na wyspie żadnej nie jestem. Kurwa, nie mogę się znaleźć. Nie?
O, w dupę, nie tu.
Dobrze, że nie wiesz, gdzie jesteś, to jest największa przyjemność.
No ale gramy teamem, tak?
Czekaj, zedy, uciekaj.
Ja widzę, widzę.
Oj, dużo zedy.
No trudno, żeby ich nie było.
Chodź naokoło, chodź.
Ej, chodź, tutaj jest ten, tu jest ta. O, cholera Z.
A ja go spróbuję zdjąć.
Tutaj przed nami. Dobra, czekaj.
Dajcie znać, jak się coś tam będzie działo, jak kogoś będzie wywalać.
No, wątpię, przez najbliższe parę godzin.
Ale będzie wywalać, o to mi chodzi.
O, zemdlałem. Dobra.
Dobra, dobra, czekam.
Tak, dobra.
Bo Z mnie nie zagrował jak na razie. Po cichutku, wszystko bez agra się staramy robić.
Mhm. No to będzie, kurde, no z moją krwią to na pewno, nie?
Kompletnie nie mogę znaleźć mojego miejsca, gdzie jestem.
A idę do tego. Widzisz mnie?
No chwila, bo on wstaje.
Już tak.
Tak, widzę cię, widzę cię.
Dawaj, tylko na kucaku i na shifcie, nie? Żeby nie zagrawać.
Mhm.
Ja wbijam tutaj po prawej do tego.
Dobra, to ja biegnę na oślep, może gdzieś dobiegnę, co?
No, tu.
No my też tak pobiegliśmy w sumie, nie?
I dobiegliśmy do miasta dużego.
No, największego miasta chyba w grze.
Nie, chmury.
Ale tu jest szpital, wiesz?
Ja wbijam do środka.
Będzie trzeba zajść. Wlazłeś do tego? Słyszę cię.
Tak.
Dobra.
Zero lut jak na razie. Obawiam się, że z lutem będą problemy.
Okej.
Serio, hotel, jezioro, dom. Nic nie mogę znaleźć, nie mogę go znaleźć.
Same puszki. Wbijam do góry.
Dobra, idę.
Nikt nie ogląda tego streamu. <laughs>
Ale tam. Dobra, i tak próba, byle...
Makarow.
Zobaczymy w archiwum, jak będzie.
Bez ammo.
Okej, bierz, bierz, przyda się. Dobra, tu są... Ej, ammo do Makarowa i bandaż.
Tak? A ja mam Magno do Magnuma. To biorę. I do Makarowa idę potem.
Dobra, to ci tutaj do Makarowa zostawię.
Daj linka, Wax, jak możesz.
Do czego?
Ej, dobra, puszka
Do streamu.
No, DayZ Team 8.
picia, puszka ten, znaczy, Boże, woda, mag do Infielda.
Dobra.
Pięknie.
A masz te Magny Makarowa?
No tu leżą, patrz, tu po lewej.
To jest jeden, dobra.
I tu są bandaże. Ej, weź sobie jeszcze bandaż jeden. Dobra.
Ty też weź sobie po jedno, dobra.
No i mam 3 bandaże już.
To idziemy. Mamy szpitala przede wszystkim.
No, przydałoby się.
Po cichutku, ja pierwszy, ja pierwszy. Puść mnie pierwszego.
Dobra. Przydałyby się peletsy albo... O, zemdlałem, fuck. Dobra.
Dobra, czekam.
Jakąś drogę mam. No, przebiegnę wzdłuż niej po prostu.
Gość biegnie, gość biegnie.
Dobra, dobra.
Może tutaj wbijać.
Ej, zakamp się, zakamp się.
Poczekam na wejściu, tak.
Mhm. Ej, albo chodź na górę, na schody, będzie lepiej.
Ale nie zdążę, on tu blisko jest.
Aha, dobra.
On z Winchesterem biegnie.
O kurwa.
O, no jakie fajne.
O, jest, wbija, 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 widziałem go.
Kurde, failnąłem.
Zedy go gonią.
Tak.
Dobra.
Jak chodzi ci stream? Demokon?
<clears throat> No, wczytuję się, chwilę.
Żeby cię nie zabił Hawks, uważaj.
Ej, tylko dźwięk jest.
Serio?
O!
No.
Co to było?
I
Boże.
Granat chyba.
logo Team 8. Musisz przełączyć tam chyba.
O Jezu. Już, przepraszam.
Gdzie ty jesteś, Wafel?
U góry, u góry.
Dwóch oglądających.
Czekaj, ło.
Ej, on tu będzie wbijał, czy coś zrobiłeś mu?
Nie, nic nie zrobiłem.
O Boże, żegnajcie FPS-y.
Kurna, zemdlałem.
O, dobra, jest.
On z tyłu chyba jest.
No, możliwe. Mówię, cofnij się na górę, będzie...
A nie, drogą biegnie.
Wow.
Ja?
Do ciebie? Czy co?
Nie, no, tragedii nie ma.
No ja strzeliłem.
Aha.
25 klatek, to jest mało.
Dobra.
No. To się...
Ja go spróbuję jakoś z haczetu wziąć.
Całkiem znośnie.
O fuck. Z. O fuck, zedy. Dużo.
Dobra.
Chyba krwawy.
Ja zaraz muszę to zrobić.
Nie, schodzić Wax... Boże, Wax, Hawks.
Max.
Nie, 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 bo tu są zedy.
Mhm. Czemu moja postać panikuje, lol?
No bo masz mało krwi. Gonię go. Ja mam 7 nabojów makarowych.
To samo.
Jezu, ale tu jest agro, stary, cały czas drą mordę, nie wiem czy to...
No nie ruszaj się. On biegnie drogą, ucieka gdzieś, wiesz? Wafel.
A może ammo nie ma, wiesz?
Nie wiem, ale on nabój do Winchestera ma magazynek 15 pocisków, także...
No w sumie.
A on jeden we mnie wywalił.
No, koleś.
Bo widzę cały czas agro za nim, ale go nie widzę.
Dwóch kolesi.
Dobra, ej, Jastrząb, cofnij się.
Kurwa.
Później ten...
Tory jakieś.
No wiem, wiem, zaraz się cofnę, czekaj. On chyba uciekł.
Takie Survivor Games, nie?
No, ale...
Wiesz co, może tam zostanę.
Nie mów Domoko, że to nie klatkuje teraz.
A ja spróbuję tego, po prostu tego Bloodbaga znaleźć, co?
Wiesz co, no właśnie nie wiem, czy to u mnie, czy to u ciebie.
U mnie, u mnie.
Ale wiesz co, Zedy atakują ten, znaczy wbijają do mnie, wiesz, chyba.
Do góry?
No.
Ja mam sporo rzeczy włączonych, to chyba nie wiem.
Ty, mam magii do tego, do double barrela.
No tak, ale ja mam 25 klatek.
Dobra.
Biegnę do ciebie.
Ale, znaczy są takie przyciny, o to mi chodzi.
Ty!
A.
Auto, nie, to jest wrak.
To nie wiem, czy to...
Dobra. Ej, wiesz co, będziesz musiał mi pomóc z tym hatchetem serio, bo one tu wbijają.
No już tam biegnę, jestem blisko.
Znaczy bynajmniej widziałem agro z tyłu do mnie, nie? Nie wiem czemu w ogóle.
Może ten tak dalej.
Nie no nie, a co? Wyłączę tego streama, póki nie będę miał tej siódemki od chłopca.
Ach.
Dobra.
No. Dobra, to nie wysyłam nikomu.
Są blisko.
Żeby są na dole. Wbijam na górę.
No nie no, 25 klatka to nieprzyjemnie się ogląda, a co dopiero gra.
Nie, wiesz co, by było fajnie, tylko...
Jednak upierdolę.
Bo nie, wygląda ok, jak nie ma tych przycin, tylko nie wiem, czy to było u ciebie, czy to było u mnie.
Jestem, to ja.
Dobra, dobra.
Bo
No może już jest...
Czekaj, bo
wiesz, były takie na 2-3 sekundy nawet, takie ściny.
wkładam do plecaka sobie te.
O, to nie, no to nie powinno być mojego neta, wiesz?
Weź mi z plecaka magii do tego, do double barrela.
Okej.
No to może u mnie.
Uważaj, o, dobra, mam plecy, fuck yeah.
No musimy stąd wyjść jakoś.
Wiesz, ej, dobra, chodź przejdziemy na inny kanał, żeby, bo tam ci zanim, wiesz, wbiją to.
No ale nie, no ja?
Co nie? No bo gadacie, kurna, o pierdołach.
Przenieś nas, Wax. No.
Dobra, sorry. No, no przecież to tylko stream, już koniec.
Wax, przenieś nas.
Dobra. No to dobra, wyluzuj, wyluzuj, dobra. Już jest git. Dobra.
No, Z.
Okej. Czy może coś ma? Ma, ej, ma do APS-a magii.
A? Ty, to mi się przyda, bo ja mam tego Makarowa. Może chcesz
Chodź.
Nie
tego Makarowa?
Czekaj.
pasuje do APS-a
No właśnie.
Tak? No.
Dobra, ale tak czy siak, biorę wszystkie magii.
Ja też biorę.
Tak, wszystko zbierajcie.
Tu jest, o, jeszcze slagi wziąłem, o, super.
Chodź tu, ja wyjdę.
Tylko że to są do tego. Dobra, idę.
Dużo zadów, dużo zadów, czekaj.
Nie, ja całkiem niskie FPS mam.
No niestety ja nie przejdę, jeśli będą agrować, nie?
Mhm. No, zabity.
Okej. Gdzie jesteś?
Nic sobie nie miał, jestem na dole.
O, cześć, dobra.
Chodź przodem, bo tam z tyłu są zady. Puść mnie teraz sobie.
Dobra. Dobra, idź.
One stoją jak na razie.
Ale słyszę agro, widzisz?
Zagrował jakiś.
Tylko ja się boję, że zemdleję na ulicy, wiesz. Jest...
Jak agro złapiemy, to jak najszybciej do budynku musisz biec wafel po prostu.
No.
Tak to będzie dupa. Tu jest po lewej ten budynek. Czekaj, tu coś jest. Nie, są śmieci.
O, zemdlałem, kurwa mać. Dobra, spoko, szybko. Uff. Ten początek. No nie wiem, trochę...
O, zajebiście się gra na początku.
No.
Co, dalej nie może być? Wafel tam wywalają ludzi cały czas?
Nie, nie wywalę nikogo, wszyscy stoją.
Nie, musisz.
Uuu.
Ej, agro, agro.
Czekaj, czekaj, tak, tu jest Z kolejny.
No to coś naprawili.
Tylko nie wiem, czy to było agro.
Na pewno agro słyszałeś?
No słyszałem drącego mordę Zeda, więc...
Przed nami jest kolejna ta.
Ta, tam będzie bezpiecznie. Albo i niebezpiecznie.
Wszystkie serwery pełne.
No, ludzie też czekali parę godzin.
Ten S z Czarnoruś też?
Tam widzę sklep wafel.
Mhm. Nie, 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 chodź najpierw do tej.
Czekaj. Nie, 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 nie.
Na jedynce 40 parę osób.
Czarnorusi nie.
To ja wbijam pierwszy, bo w środku mogą być zedy.
Czy pytanie... No nie wiem, jak koleś ci z bronią wyskoczy.
Chociaż prawie, ej.
O, Z zagrował.
Prawie, bo jest...
A, w środku jest, wbijaj.
Na jednym serwerze są tylko wolne 3 sloty, nie licząc oczywiście tych VIP-owskich.
Wbijaj na... Czekaj, wafel, nie wbijaj na górę, bo zedy mogą być.
Okej.
Słyszysz mnie? Chodź tu gdzieś.
Już.
Wycofaj się, wycofaj się. Tu do mnie. To może być Z.
Nareszcie nawet VIP-owskie są zajęte. Nie wszystkie, no ale to tam 1, 5.
Agro SKS, a czemu nie wziąłem?
No.
Okej, jestem. Poszedł, jestem na dole.
No straszna lipa, że postawili jeden tylko serwer z 30 osoby Podagorsk.
Na dole?
No.
Jestem na górze.
A, to ja mam do ciebie dwa magii do tego, do twojej broni.
No też już wziąłem, mam dużo, wiesz?
Ale im więcej, tym lepiej.
Aha, o, bandaży dużo.
Trochę lipa, że wypierdala ludzi.
Dobra, weź dwa bandaże stąd.
Daję jedzenie biorę.
Okej, o, żarcie masz?
Jedno takie, no. Ale to ci da tylko 1% tam, wiesz.
O kurwa, szkoda.
A ty potrzebujesz minimum 25, chyba żebym nie był.
No to jest... O, Z w środku, ej, ej.
No, uciekaj.
Jest wolne miejsce. Ej, co jest?
Ktoś był szybszy ode mnie, lol.
O, zemdlałem. PPK jest tam, to sobie wezmę. Chyba że... A nie, ty w sumie nie masz magów. Czy chcesz te PPK?
Nie, ja nie chcę. Mam jednego tego maga do... No.
Jest.
Makaron.
No, co to ma być?
Weź sobie jedno picie do makaronu.
No ja wiesz, no na chuja.
Co, są szybsi od ciebie?
Ej, no, dopiero co się pokazało, nie?
A mam dwa magi do makarowa wafel, jest dobrze.
No.
Okej, dobrze, dobrze jest.
No kampcie, kampcie.
No ej, pisze mi wolny slot. A, już nie ma.
Nie wiem, ja się chyba zdrzemnę na enterze po prostu.
Oj, Z, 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 kurna mać. Się wczołgał.
Dobra.
Wow. No nieźle.
Kolejne palecy ma. Ja mam dla ciebie już dwa. Bierz z Zeda te magi.
Z, okej. Ja mam bardzo dużo tych poleców, wiesz, stary.
No dobra, ale im więcej, tym lepiej.
Te ikonki takie tak w grze średnio wyglądają, nie?
Masz w plecaku kolejne dwa ode mnie.
No.
Dobra. Kurde, ten szpital by się przydał, nie?
Takie mało przejrzyste.
Czekaj, chodź, rozejrzymy się tutaj, co możemy z ten...
Chyba IP wpiszę, bo...
Widziałem sklep wafel na pewno.
No to IP dawaliśmy na TS-ie.
Ej, dobra, czekajcie, na serio, ja Jastrzębia nie
Ej, jestem przy
No, no, no.
słyszę.
moście.
Ja Jastrzębia nie słyszę.
Kurde, auto, auto.
A on nas też minęło auto.
Stoi. Ale stoi.
Czy wiesz co?
Dawaj, bo tu Zed idą.
Buddy was moved out of your channel. Channel switched.
Dobra. Sorry, nie słyszę cię po prostu, muszę cię jeszcze podgłośnić.
No. Dawaj do cegły, naprzeciwko nas jest.
Okej, idę. Naprzeciwko?
Tak.
Dobra, idę za tobą.
Ja pierwszy, ja pierwszy.
Okej.
Mam 92% krwi.
No, to i tak jest, kurwa, wiesz. 7 mam. O, zemdlałem.
Nie.
Dobra, jak zemdlałem teraz, to będę mógł przynajmniej mieć pewność, że nie zemdleję. Jak wyjdę z tej pieprzonej.
Strzela? Ty strzał z Winchestera.
Słyszałem. Jak, ej, zemdlałem dwa razy pod rząd, kurna.
Uważać. Jest za nami w mieście, z kierunku sklepu, wiesz? Ono dobiegają chyba.
Okej. Okay. Widzę agrozedów chyba w tamtą stronę, czy to ty pobiegłeś?
Ja jestem w cegle.
A, no dobra, to gdzieś obok cegły były te... To ty... A, to ty, dobra, cześć.
Z biegnie w naszym kierunku.
Okej. Czekaj, wiesz co? Ja idę zobaczyć, o co chodzi.
Nie mogę tu wejść. Jaką mam Winchestera i tak spami, to się wydaje, że gdzieś on jest w sklepie, nie?
No.
Ła! Gość na dole. Zabij mnie, cholera.
Zabił cię?
Ta, ale krwawi, krwawi, szybko bandażuje się, bandażuje się na dole.
Na dole? Okej.
No, zalady tam.
O, dobra, wiesz co, to ja poczekam na niego, będzie bezpieczniej.
Kurwa, wyleciał mi z jakimś APS-em, zaraz haczeta dostał.
Dobra, czekam, aż wejdzie na górę. Zedy go biją. Dostał, zabiłem go. Co miał?
APS-a chyba.
Ja miał APS-a.
Nie widzę.
Crowbara, steczkina, dobra.
Dobra, nie, ja muszę stąd spieprzać.
Trzeba jakoś poradzić. Ja jestem koło hotelu. O kurde.
Koło tego wysokiego?
Tak.
Gdzie wy ją macie?
Ty możesz być, wiesz gdzie? Na północnym wschodzie. Tam jest też most, jak pamiętam z Escape'a z Podagorska. Na moście, jak zginąłem, pamiętam. To ty możesz być północny wschód. 70%.
Północny wschód, w sensie, że to już ten dubugowy, czy ten...
Nie, nie, północny wschód nad rzeką.
Ło, Jezu.
Możesz być. Czekaj, podam ci mniej więcej koordy. Tab. Możesz być tak mniej więcej 114,96. Tu jest most i rzeka, i tor.
114, 96.
Się wydaje bynajmniej.
No, ja żadnej kurwa rzeki. 114, 96? Tu żadnej rzeki kurwa nie ma.
Tak, 96.
Dobra, ej, trzeci koleś zabity.
Ja tu żadnej rzeki.
Pelecy w szpitalu. Koleś z tego, z Winchestera napierdzielał. Jezu, ma żarcie, może mnie trochę uratuje. Czekaj.
Chuj, biegnę wzdłuż, pierdolę.
No ja jestem w hotelu, to jak ja mam teraz... W Bereźnikach raczej wafel nie byliśmy chyba.
Nie wiem, wpieprzyłem całe żarcie od kolesia. Czy miał magii do tego Kimbera? Miał. Jest lepszy. Eat food. Eat food.
Co tam próbujecie do Mako muttley?
No.
To dobrze.
Hello. Cześć.
Jest.
Jesteś?
Nie.
To ty, Jaszczą?
Tak, ja wiem.
Wyrzuciło mnie za
Już byś nie
Rezerw slot,
ten.
żył, jakbym to
tak.
Tak.
nie było.
Wiem. Znaczy zależy, mógłby koleś mi zagadać, nie?
Dlatego w pizdu mam.
Czy coś.
A
O, za chwilę.
ciekaw jestem, czy jak wbije ten ktoś, kto ma zarezerwowany slot, ale czy on wejdzie na ten swój zarezerwowany slot?
Tak, to on wejdzie.
W przypadku,
Nie.
Znaczy to działa tak.
gdy będzie mniej, czy
Nie.
To działa tak, jest 38
zajmie
Wsadziłem ci MRA
normalnych
slot normalnych
wafel.
graczy i są dwa VIP-owskie albo jeden.
ludzi? No. Tak, to wiem.
I po prostu z tych VIP-owskich, jeśli masz, to wbijasz.
No.
To nie jest, że ile z VIP-ów może być na serwie.
Jedz to MRA wafel.
Okej, jem. 21% mam.
No to już nie wiem, nie powinieneś mi lać chyba.
Chuj, idę na publiczne.
Ty, jakaś krew w szpitalu. A, to tego co zabiję.
Tak, to tego co zabiłem. A co, wbijasz już do szpitala?
Wbijam drabiną, wbijam drabiną. Jest na samej górze, nie?
Drabiną, tak? Dobra, tą tylną, tak?
Tak, drabiną. Tak, tylną, na samą górę.
Dobra, to ja przód chronię. Chronię schody. Dobra, widzę cię, jesteś. Chodź. Chodź, tu musisz mi dać, że ja zamknę drzwi. Da się?
Rzucam ci wszystko, co mam w zasadzie za plecach.
Dobra. Ochraniaj wejście.
Wow.
Tak.
Infield tu jest, mam zapałki.
Dobra, to już mamy wszystko.
Pieprzaj wszystko.
Aha, do plecaka sobie wpieprzyłem właśnie puszki.
Wtedy się nowe załadowały.
A, to jest Hawksa trup, okej.
Tak? To zbierz z niego to.
A.
Ty Infielda miałeś wtedy.
Nie, nie miałem Enfielda.
No to tu ty miałeś tu Infielda u mnie.
Ja nie miałem Enfielda.
No miałeś Infielda, mówię.
Ja miałem Hatcheta. Ej, gość.
Miałeś Infielda.
Gdzie?
Walcie, walcie.
Między budynkami.
Okej. Okay.
Oj, słyszę, słyszę,
Widzisz go?
A.
bardzo zaraz strzelę do niego.
To chyba się za murkiem jest. Dwóch chyba.
Tak, tak. Właśnie nie wiem.
Mniej więcej dwóch chyba.
Gonię go, gonię. Biegnę, słucham. Widzę, widziałem go.
Okej.
Jest za tym, butlą z paliwem.
Za murkiem jest.
Okay. Wiem, wiem. Ła, zabił mnie.
Inny koleś z pistoletu.
No. Kurwa mać.
Ja jednego chyba zabiłem. No, ty też zginąłem.
Dobra.
Jak na strzała z tego zginąłem?
Lol.